Cześć! Dzisiaj przetestujemy te dwa handheldy od Nintendo oraz Kong Feng. Nintendo Game Boy oraz GB Boy Colour. Jak możecie zauważyć, Game Boy to prawdziwa cegła, jest duży, ciężki i trudno zmieścić tą konsolę w kieszeni. Masy dodaję tutaj 4 paluszki AA, pozwalające na 10 godzin dobrej zabawy, a nawet w niektórych przypadkach 20 i 30. Konsola ma oczywiście pokrętło kontrastu, pokrętło głośności, wyłącznik i wyłącznik i gniazdo na kartridże, a tu port rozszerzeń. Więc przetestujmy jakąś grę, a zaraz coś powiem o GB Boyu. Przetestujmy jakąś grę. Pierwszą grą, którą przetestuję, będzie Tetris. Tutaj wkładamy, odpalamy.
Tutaj czuję to. I tak powoli.
No. Więc tak się gra w Tetrisa. Kolejną grą, którą przetestujemy,
Nie tu.
będzie
Jesteś.
Super Mario Land. Moja ulubiona gra na Game Boya.
Jezus,
Smuży, wiem. No. Więc tak się gra w Super Mario Land i Wario Land, mój najmniej ulubiony tytuł, ale nadal fajny.
to mały kapielek, to ma fajnie. Boże, kapielek. Czuję do tego kapielek. Poczujemy do tego kapielek taki.
Mam kontrast trochę poprawię. Zacięło się. I albo trzeba przedmuchać w takich sytuacjach, albo po prostu paluszkiem kurz bierzemy. Powinno działać.
Nie, czy to jest mapa? Tam jest.
To jest żarty.
Ja jestem tutaj na ukończeniu gry.
Oni coś je. Co? To widzę na to nie.
No.
Co to jest?
Więc to jest Wario Land i zaraz się widzimy w teście GB Boy Colour.
Oh my God, to jest papier.
Więc zajmijmy się GB Boyem. Konsola ma przyciski o wyraźnym skoku, krzyżak, do którego trzeba się przyzwyczaić. Konsolę zasilana dwoma paluszkami AA, które starczają od 5 godzin gry do 10. Tutaj mamy włącznik, port rozszerzeń, który pozwala nam połączyć je z taką samą konsolą albo z Game Boyem Color, jak ktoś ma. I Start Select to jeden przycisk, tylko że przecięty na dwa przyciski. A tutaj w Game Boyu mamy rzeczywiście już dwa przyciski. Konsola posiada szerszy ekran niż w oryginale. Możemy sobie tutaj porównać. I co się rzuca w oczy, to to, że ekran jest kolorowy i podświetlany. Więc zobaczmy, co tam powpychali na tą konsolkę. Odpalmy GB Boy. I mamy Contrę, Super Mario Land, Bugs Bunny, Donkey Konga, inne wspaniałe gry, które oczywiście się powtarzają. I odpalmy Contrę. Możemy też przyciskiem A odpalić. Będę przyspieszać, żeby was nie zanudzać. Ona świetnie chce się bawić. Ale te kartridże nie leżą tutaj bez powodu, ponieważ konsolka jest, może to wezmę, kompatybilna z grami z Game Boya oraz Game Boya Color. I konsolka nie posiada pokrętła kontrastu. Czytelniej, prawda?
Jest kompatybilny. Wyjmujemy w bardzo prosty sposób, ale no, do GB Boya mam mieszane uczucia. Konsola potrafi się samodzielnie resetować, potrafi się samodzielnie wyłączać i bateria czasem trzyma do 3 godzin. I tą konsolę możemy kupić nawet do 300 zł i za tą cenę nie warto, ale jak znajdziecie taniej, to warto. A tą konsolę od 109 zł do 1000 zł. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!